Witam w Nobu Hotel Warsaw. Jestem Ola Żelazo, jestem instruktorką jogi i pilatesu. Zapraszam Was na sesję jogi na zdrowy kręgosłup. Jeśli macie już maty, to zaczynamy. Jeśli nie, znajdziecie ją w szafie w swoim pokoju. Ćwiczenia będą łagodne, przyjemne i przyniosą ulgę każdemu kręgosłupowi. Zaczynajmy! Zaczniemy od wyciągnięcia skłonu do przodu, przejdziemy na tył maty, połączymy ze sobą duże paluchy stóp, kolana rozszerzymy mniej więcej na szerokość maty i opuścimy biodra tak, żeby docisnąć grzbiety stóp. Teraz dłońmi przejdziemy do przodu, ale tak, żeby biodra zostały na piętach. Jeśli one się zaczynają odrywać, to dobrze między biodra i pięty podłożyć na przykład poduszkę. I wyciągamy się, idziemy tak, żeby poczuć przestrzeń w naszym kręgosłupie. Spójrz na swoje dłonie, przejdź palcami jeszcze trochę do przodu i doklej całe dłonie do maty. Teraz będziemy oddychać i z każdym wydechem postaramy się zbliżać klatkę piersiową do maty, tak żeby odcinek piersiowy kręgosłupa robił się wklęsły. I wdech nosem. I spokojny, długi wydech nosem. Rozluźniaj się w tej pozycji, łap tylko dobrą energię. Wdech i wydech. Nie opieraj łokci o matę, niech to będzie pozycja aktywna. I ostatni głęboki wdech. I z wydechem zbliżamy klatkę piersiową do maty. Może nawet uda się oprzeć ją o podłogę. Z wdechem uniesiemy się delikatnie i przejdziemy dłońmi w lewą stronę, układając się na lewym udzie i w takiej pozycji delikatnego skrętu jeszcze raz się wyciągniemy. Ach, kręgosłupy bardzo lubią ten ruch. I znowu spójrz na swoje dłonie i mocno je wyciągnij do przodu. Chcę, żeby po tej sesji wszystkie kręgosłupy były zadowolone, szczęśliwe i wydłużone. Z wdechem wróć dłońmi do centrum, jeszcze raz się wyciągnij i robimy to samo na drugą stronę. Przechodzimy dłońmi w prawą stronę, wyciągamy się na prawym udzie i chwilę zostajemy w tym delikatnym skręcie. Weź głęboki wdech i wydech. I z wdechem wracamy dłońmi do przodu, zapieramy się i teraz z kolejnym wdechem przechodzimy do klęku, przenosimy delikatnie ciężar ciała na nadgarstki i wracamy biodrami na pięty. I wydech, i wdech. I tutaj już taka większa dynamika. Wyciąganie kręgosłupa, nie blokujemy łokci, łokcie delikatnie skierowane na zewnątrz.
I wydech. Podciągnij pępek do kręgosłupa, niech dolne plecy będą zabezpieczone. I jeszcze 3 takie powtórzenia. 2 i 1. Zostań w klęku podpartym. Ustaw kolana pod biodrami, kolana ustawione na szerokość bioder, nadgarstki pod barkami i zrobimy ćwiczenie kocie grzbiety. Z wdechem robimy plecy wklęsłe, patrzymy na sufit wysoko. Z wydechem zaokrąglamy plecy, zbliżamy brodę do mostka i mocno wyciągamy kręgosłup do sufitu. I jeszcze raz wdech, plecy wklęsłe, patrzymy do góry, szukamy miękkości w naszych plecach i z wydechem plecy okrągłe. Jeszcze jedno takie powtórzenie. Wdech, patrzymy przed siebie, plecy wklęsłe. Z wydechem zaokrąglamy plecy i mocno wypychamy kręgosłup do góry. Z wdechem wróć do pozycji neutralnej i unieś lewe ramię do góry, patrząc na swoją dłoń. Zostań parę chwil w pozycji, weź głęboki wdech i z wydechem opuszczamy ramię, robimy to samo na drugą stronę. Prawe ramię do góry, wdech. Staramy się to ramię przenieść jak najmocniej za siebie i z wydechem opuszczamy. Jeszcze raz wdech, lewe ramię do góry, z wydechem przenosimy ramię pod barkiem i kładziemy całą dłoń, całe ramię na macie, prawą rękę doprostowujemy. Biodra są uniesione, mocno podpieramy się na obu kolanach. To jest też taka pozycja, którą kręgosłup bardzo lubi. On się teraz odpręża, relaksuje. Mam nadzieję, że to czujecie. Wróć prawą ręką do wysokości twarzy i z wdechem wyciągnij jeszcze raz lewe ramię, spójrz na dłoń. Opuszczamy i robimy to samo na drugą stronę. Z wdechem wyciągnij prawe ramię do góry, spójrz na dłoń i przełóż ramię pod barkiem, wyciągając przed sobą na macie. Delikatnie opuszczamy i prostujemy lewe ramię. Ja się teraz do Was uśmiecham, mam nadzieję, że Wy do mnie również. Kręgosłupy też są szczęśliwe, to i my jesteśmy szczęśliwi. Weź głęboki wdech. Z wydechem wróć dłonią na wysokość twarzy i wyciągnij prawe ramię do góry mocno.
I opuszczamy. Zrobimy teraz pozycję również wyciągnięcia pleców. Przesuniemy się troszeczkę na macie do tyłu i będziemy przechodzić dłońmi w przód, ale uwaga, biodra zostają nieruchome. Biodra są takie wystrzelone do góry, a my chcemy opuścić całą klatkę piersiową, zbliżyć ją jak najmocniej do maty. Ona nie musi dotknąć maty, ale już ta sama chęć właśnie powoduje, że bardzo ładnie wydłuża się kręgosłup i bardzo lubi ten ruch. Troszkę jeszcze spróbujcie zejść niżej. Biodra wysoko i oddychamy. Jeśli uda się opuścić klatkę piersiową, to zostajemy parę chwil i łagodnie przechodzimy do pozycji klęku. Połączymy teraz ze sobą kolana, wewnętrzne kostki, usiądziemy na piętach, dociśniemy nasze grzbiety stóp, oprzemy dłonie za biodrami, palce skierowane w stronę stóp i z wdechem otworzymy klatkę piersiową. Zrotujemy barki na zewnątrz po to, żeby ta klatka się mocno uwypukliła. Tutaj też w tej pozycji czujemy dużo mocy i dużo przyjemności. Oddychaj, nie zapominamy o tym, co najważniejsze. I teraz dla chętnych, uwaga, z wdechem, jeśli się uda, odrywamy biodra od pięt i rozciągamy nasze biodra. Cały czas pamiętamy o tym, żeby rotować barki na zewnątrz. Uśmiechy oczywiście zawsze mile widziane. Wdech i z wydechem opuść biodra. Przejdź do siedzenia. Z wdechem wyciągnij ramiona przed siebie. Spleć w koszyczek dłoni, przekręć dłonie wnętrzami przed siebie, połącz kciuki i z wdechem unieś ramiona nad głowę, tak żeby dłonie nas jeszcze mocniej wyciągnęły. Wyciągamy boki tułowia, wydłużamy nasz kręgosłup, patrzymy przed siebie i delikatnie podciągamy pępek do kręgosłupa, żeby dolne plecy były bezpieczne. Jeszcze troszeczkę się wyciągamy, tak jak chcielibyśmy dłońmi sięgnąć jeszcze wyżej. Mamy to? Super. To z wydechem opuszczamy dłonie, rozplatamy i przejdziemy do leżenia na plecach. Pomału, w swoim tempie, w tych ćwiczeniach nigdzie nam się nie spieszy.
I tutaj też kontrolujemy ruch. Opuszczamy plecy, opuszczamy głowę, nogi zgięte, ustawiamy stopy na szerokość bioder i z wydechem unosimy biodra, nie za wysoko. Napinamy delikatnie pośladki i znowu robimy taki ruch, żeby wydłużać kręgosłup. Ramiona wzdłuż tułowia, chwilę zostań w pozycji uniesionych bioder, weź wdech i z kolejnym wydechem rolującym ruchem, kręg po kręgu, doklej plecy do maty. To jest taki masaż naszego kręgosłupa. Im wolniej, tym lepiej i przyjemniej. Na zakończenie oderwij delikatnie lędźwie i z kolejnym wydechem jeszcze raz rolującym ruchem, tym razem odklejamy kręg po kręgu, unosimy biodra, aktywujemy mięśnie pośladkowe, zostajemy chwilę w tej pozycji, tak żeby ciężar ciała był na naszych barkach. Kolana staramy się do siebie zbliżać, uda też w tej pozycji są aktywne. Bierzemy wdech i z wydechem pomału, rolującym ruchem opuszczamy biodra. Nigdzie nam się nie spieszy, oddychamy. Zostań w pozycji neutralnej kręgosłupa, czyli odcinek lędźwiowy jest delikatnie oddalony od maty. Oddal trochę stopy, wyciągnij ramiona na zewnątrz i zacznij opuszczać kolana w jedną stronę. Wróć do góry i w drugą stronę i kontroluj ruchy, żeby uważać tutaj na dolne plecy, żeby one nie czuły żadnych napięć. I wydech, opuszczamy kolana. Wdech podnosimy, wydech opuszczamy. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, przyjemnie Wam i czujecie ulgę w kręgosłupie. Z wdechem wróć kolanami do centrum. Teraz wyprostujemy prawą nogę. Zobaczę, czy się mieszczę na macie. Jeszcze się mieszczę. Lewą nogę przyciągnij do klatki piersiowej, do brzucha i z każdym wydechem rozluźniaj biodro, przyciągając jeszcze mocniej kolano do klatki piersiowej. Rozluźnij brzuch. Weź głęboki wdech i wydech, wdech i wydech. Złap prawą dłonią za zewnętrzne kolano i przenieś kolano w prawą stronę, opierając stopę, natomiast drugą dłoń wysuń do boku. Jedno z przyjemniejszych ćwiczeń na rozluźnienie i rozciągnięcie dolnych pleców. Polecam to ćwiczenie robić każdego dnia, właśnie żeby pozbywać się napięć.
Z wdechem wróć do góry, jeszcze raz przyciągnij lewe kolano. Teraz dodaj drugie kolano, przytul się do swoich kolan, troszeczkę się pokołyszemy na kręgosłupie. I zostawiamy tym razem prawe kolano przyciągnięte do klatki piersiowej, lewą nogę prostujemy i znowu z wydechem rozmiękczamy tę pozycję, czyli brzuch miękki, kolano coraz bliżej do klatki piersiowej, barki daleko od uszu. Oddychamy, bierzemy wdech i wydech. Z wdechem przenieś lewą rękę na zewnętrzne kolano, przenieś nogę na lewą stronę, oprzyj stopę, a my spojrzymy na prawą dłoń, żeby jeszcze ten skręt był bardziej aktywny. Oddychaj. Wdech i wydech, wdech i wydech. Z wdechem wróć kolanem do centrum. Przysuń drugie kolano, złap się teraz za kolana, połącz palce stóp i zacznij robić okręgi kolanami, tak żeby stopy, paluchy stóp były cały czas połączone. Jest to również bardzo rozluźniające dla nas, bardzo przyjemne ćwiczenie. I uwaga, zmiana kierunku. Tak jest. Jeszcze dwa powtórzenia. I dwa. Opuść kolana, opuść stopy. Teraz przekręcimy się na brzuch. Podeprzemy się o przedramiona. Zrobimy taką pozycję sfinksa z wyciągniętymi grzbietami stóp. I w tej pozycji również wyciągniemy plecy, oddalimy barki od uszu. Wydłużymy boki tułowia. To już nasza ostatnia pozycja. Dlatego dajemy z siebie wszystko. Jeśli jest dużo mocy, a wiem, że część z Was ma jej naprawdę dużo, to próbujemy wyprostować dłonie, odepchnąć się od dłoni i jeszcze mocniej wyciągnąć plecy. Jestem ciekawa, czy komuś się udało. Ale jeśli w tej pozycji czujemy napięcie, to od razu schodzimy na przedramiona. Także musimy tutaj wyczuć ten moment, który jest dla nas najlepszy. Możemy też powtórzyć dwa razy z wyprostem, żeby przyzwyczaić kręgosłup.
Ostatni raz. Delikatnie podnieś brodę, oddalaj cały czas barki od uszu, żeby była przestrzeń. I z wydechem przejdź na przedramiona, zegnij nogi w kolanach. Zostaniemy jeszcze w takim klęku podpartym na przedramionach i jeszcze pokołyszemy biodrami w jedną i w drugą stronę, już na takie rozluźnienie naszych pleców i gotowość do dalszych aktywności, które przed nami. Przejdźmy teraz do klęku. Połącz ze sobą kolana, połącz kostki. Odwrócę się przodem do Was, bo tak lubię najbardziej. Ćwiczenia oddechowe z wdechem. Wyciągnij ramiona do góry, spójrz na dłonie, z wydechem opuść dłonie na wysokość klatki piersiowej. Jeszcze raz. Pełna energia, dużo powietrza. Z wydechem opuść dłonie na wysokość klatki piersiowej i ostatni raz już takie wielkie koło zataczamy ramionami, łączymy dłonie, z wydechem opuszczamy na wysokość klatki piersiowej. Ja już Wam bardzo dziękuję za wspólny czas na macie. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że kręgosłupy są odprężone. Zapraszam na kolejne wspólne ćwiczenia i życzę udanego dnia. Do zobaczenia. Pa!